To w jakim języku pan
Porozumiewa się.
porozumiewa się z innymi uczestnikami skoków? Z innych krajów. No.
Po polsku.
<laughs> Zaznacz sobie, które masz.
Czym się pan interesuje oprócz skoków narciarskich, ale czym się pan interesuje?
Dobra, Julka, no to masz już?
Ja chyba zadam tak, jak jest tutaj. No bo nie wiem, jak to ten inaczej.
Dobra.
Czy cała kadra jest już dobrze przygotowana do zimowego sezonu? Czy wszyscy czują się na siłach, aby...
No pod koniec naszego <laughs> wywiadu, tak może być? Nie wiem.
No.
No to pod koniec naszego wywiadu chcielibyśmy bardzo pana poprosić, żeby pan pozdrowił wszystkich fanklubowiczów i zaprosił ich do wspólnego oglądania pańskich skoków i całej kadry.
Bardzo serdecznie witam wszystkich, którzy zjawili się na dzisiejszej konferencji przedsezonowej. Przed sezonem dla nas bardzo ważnym i bardzo, myślę, dla wszystkich kibiców narciarstwa Polski w Polsce istotnym.
Na środek poprosimy zawodników z trenerem do wspólnego zdjęcia, a potem pana trenera poproszę o zajęcie miejsca za stołem.
<clears throat> Witam wszystkich. Nie będę długo mówił, bo myślę, że wiele nowości w stosunku do minionych sezonów, minionych lat nie ma. Także pokrótce spróbuję streścić, tak jak już Pan powiedział, to co za nami, co dalej i jakie mamy założenia, jeśli chodzi o sezon. Jeśli chodzi o realizację, to myślę, że tu w przypadku i kolegów wszystkich grup to, co chcieliśmy, to zrealizowaliśmy. Wypadły jakieś tam poszczególne pojedyncze treningi z powodów głównie pogodowych. Gdzieś wiało, gdzieś padał mocno deszcz, ale to są takie drobne rzeczy, które są cały czas wpisane w skoki jako dyscypliny, które odbywa się na zewnątrz i tego nie da się uniknąć. W stosunku do poprzednich lat, to o czym już wspomniałem wcześniej, były bardzo lekkie modyfikacje. Głównie temu, że chcąc osiągnąć inne wyniki, nie da się przygotować tak samo jak do wyników poprzednich. Także tutaj lekkie korekty, chcemy wyniki osiągnąć lekko inne jak w poprzednim sezonie i do tego dążymy. Jeśli chodzi o kwestie zdrowotne zawodników, tutaj drobne kontuzje oczywiście nie ominęły grupy skoków, ale były leczone na bieżąco, nie wymagały dłuższych przerw.
Jeśli chodzi całościowo o przygotowania, to tutaj w tym roku może wyjątkowo, ale myślę, że tutaj się część osób zgodzi. Te przygotowania cały czas trwają. Nie oddzielamy zdecydowanie lata od zimy. To, co się zaczęło gdzieś początkiem maja, cały czas trwa i teraz zmieni się to tylko tym, że będziemy mieć co tydzień starty, co tydzień będą zawody, natomiast cały czas zawodnicy przygotowują się do każdych kolejnych zawodów. Wraz z każdym tygodniem są wprowadzane drobne korekty, drobne modyfikacje i to zarówno w sferze treningowej, jak i w sferze taktycznej czy sprzętowej. Skoki to jest taka dyscyplina dosyć dynamiczna i tutaj nie można czegoś zamknąć definitywnie, tylko cały czas trzeba modyfikować, bo różne kwestie nas cały czas zaskakują. Co jeszcze udało się w tym momencie, w tym roku zrealizować, to myślę, że jak do tej pory to był rok, gdzie była najlepsza współpraca między grupami, gdzie to faktycznie wszystko funkcjonowało na każdym szczeblu i oby tak dalej. Można powiedzieć, że z roku na rok ta współpraca zatacza coraz szersze kręgi i mamy tego widoczne, mierzalne efekty w postaci wyników zawodników, tego, że nie zawsze determinantem osiągnięcia sukcesu czy pokazaniem się z dobrej strony jest przynależność do kadry A, ale również świetną pracę wykonują pozostałe grupy i tutaj mamy przykład, co można wyróżnić dwóch zawodników z innych grup szkoleniowych, dla których ten sezon letni był sezonem bardzo udanym, to jest Krzysiek Biegun i Jasiek Ziobro, którzy swoją postawą udowodnili, pokazali, że można rywalizować z najlepszymi zawodnikami na świecie i można realizować się w tym kierunku. Co dalej? My jesteśmy już po pierwszym zgrupowaniu, po pierwszej konsultacji na rozbiegu lodowym, o czym wspominaliśmy już gdzieś wcześniej, że chcemy wcześniej wejść na lód, wcześniej stosować jakby substytut zimy. To się wszystko nam udało. Też nie uniknęliśmy lekkich problemów na tym lodzie, ale to były problemy drobne. Teraz mamy ten tydzień treningu motorycznego i poświęconego między innymi na spotkania z państwem. Od przyszłego tygodnia chcemy z powrotem wrócić na rozbieg lodowy. Z tego, co wygląda na tą chwilę, będzie to ponownie skakanie w Oberstdorfie. Po powrocie z Oberstdorfu będziemy obserwować, co się dzieje. Wiadomo, że listopad jest miesiącem takim, że ta pogoda różne figle potrafi spłatać. Chcemy wybrać jeszcze miejsce na trening na 2-3 dni przed Pucharem Świata, ale przede wszystkim miejsce, gdzie będą bardzo dobre warunki. Od 21 listopada już wszystko zgodnie z tym, co narzuca nam kalendarz FIS-u. Zaczynamy w tym roku od Pucharu Świata, ale później zaraz na początku grudnia jest, o czym pewnie powiedzą koledzy, uniwersjada, w której też chcemy wziąć udział i zaczynają się starty Pucharu Kontynentalnego.
Co do, może ubiegając pytania, co do ewentualnych korekt, wypuszczeń, startów i tak dalej, to bierzemy w tej chwili pod uwagę, jeśli chodzi o grupę albo już o skład taki, który będzie wybrany do startu w Igrzyskach Olimpijskich, wypuszczenie jednego z weekendów, bądź będzie to Sapporo, bądź Willingen, ale to już wszystko w zależności od zapotrzebowania tego, co będziemy w danym momencie potrzebować. Dziękuję.
Szanowni Państwo, pokazaliśmy całą naszą siłę polskiego narciarstwa, są wszyscy najlepsi.
Prawie.
Jak mówiliśmy, Justyna nadejdzie, tak?
Justyna nadejdzie.
<clears throat> Trenerzy, celowo czekałem z tą wypowiedzią, czy padną tutaj jakieś deklaracje ze strony trenerów, ileż to tych medali na tych igrzyskach zdobędziemy, ale cieszę się właśnie, że tak to trenerzy postawili. I my jako działacze też nie będziemy mówić, że zdobędziemy 5, 6, 7 medali, bo to jest, proszę Państwa, sport. Naprawdę ciężko prorokować. Powiem tylko tyle, że oczywiście czujemy się tutaj wszyscy zmotywowani i twierdzimy, że szanse na medale są. I one to są szanse uzasadnione, ale ile, Państwo wybaczycie, dziś nie padną takie deklaracje z naszej strony. Druga rzecz, proszę Państwa, Igrzyska Olimpijskie, wiemy, wybieramy się tam. Nie wszyscy będą mogli pojechać z różnych względów. Te igrzyska będą takie bardzo, bardzo wojskowe, użyłbym takiego sformułowania. Ciężko tam będzie się i dziennikarzom, i zawodnikom, i działaczom poruszać. Bardzo ograniczona ilość akredytacji. Zresztą my jesteśmy w uprzywilejowanej sytuacji, bo szefem misji jest nasz prezes Apoloniusz Steiner, no i wybiera się tam jako ambasador Adam Małysz, z którymi mamy dobre układy i liczymy, że tam będziemy w godnej reprezentacji.
Jesteśmy uczennicami gimnazjum. Kto w dzieciństwie był Pana wzorem sportowym do naśladowania?
To był moim wzorem. No ja wzorowałem się na wielu sportowcach, zwłaszcza na tych najlepszych. Starałem się podpatrzeć, jak im idzie i czerpałem po prostu od nich wzorce te, które wydawało mi się, że są najbardziej dla mnie pomocne.
Zbliża się Puchar Świata, niedługo będzie Olimpiada w Soczi. I kogo uważa Pan za największego konkurenta w tych zawodach?
Największego konkurenta. No uważam, że tutaj nie wolno lekceważyć nikogo. Każdy ma takie same szanse. Sport jest dla wszystkich i tutaj też nie będę się oglądał, czy zwracał, czy starał się, nie wiem, jakoś szczególnie przywiązywać uwagę do któregoś zawodnika, tylko będę się starał bardziej patrzeć na siebie.
Wiadomo jest to, że zna pan dużo skoczków, którzy mówią w innym języku. Jak się pan z nimi porozumiewa?
Na migi. <laughs> Nie, tutaj takim językiem, który jest no, taki uniwersalny w sporcie, to jest język angielski. Rzadziej niemiecki, aczkolwiek ja z niemieckim mam mało wspólnego. Część trochę rozumiem, jeszcze mniej mówię, dlatego staram się tutaj w języku angielskim posługiwać.
Tak jak my. Czym się Pan interesuje i co jest Pana pasją poza skokami narciarskimi?
Interesuję się innymi dyscyplinami sportu. Staram się oglądać te, które akurat lecą w telewizji i kiedy ja jestem w domu. Podziwiać nie tylko naszych rodaków, ale też innych zawodników, którzy są dobrzy w danych dyscyplinach, czyli piłka nożna, piłka ręczna, piłka siatkowa, dyscypliny motorowe. Także dużo. Narciarstwo też również, tudzież.
A czy to, jaki pan ma humor, nastrój wpływa na jakość skoku?
Oczywiście, że tak. Tutaj dana dyspozycja dnia ma zdecydowaną, to nie wiem, czy mogę powiedzieć przekładnię na to, jak przełożenie na to, jak będę startował czy skakał.
Przełożenie.
Aczkolwiek da się też coś zmienić w trakcie dnia. Można sobie humor polepszyć albo też zepsuć.
Wiadomo jest to, że fan klub stara się być jak najczęściej na właśnie zawodach sportowych i chciałam się spytać o to, czy czuje się pan przez nas właśnie wspierany, jak my jesteśmy tam na widowni, cieszymy się, że pan dobrze skoczył.
Jasne, że tak. No to, że jesteście ze mną, to, że widzę właśnie swoje imię i nazwisko na różnych banerach, flagach czy koszulkach, to jest dla mnie naprawdę bardzo ważne i za to Wam dziękuję. No i powiem szczerze, że bardzo mi to ułatwia też skakanie, bo wiem, że mam duże wsparcie i nic mi nie grozi.
Jakie ma Pan założone cele do osiągnięcia na Olimpiadzie w Soczi?
No, tych celów jest dużo, czy dużo, no one są bardzo, bardzo wygórowane. Chcę tylko powiedzieć, że staram się osiągnąć to, co uda mi się najwięcej. No, medal byłby tutaj bardzo wskazany i bardzo, bardzo pożądany. Aczkolwiek też nie mogę powiedzieć, że na pewno z nim wrócę, bo to już czas zweryfikuje.
A czy cała kadra jest już przygotowana do sezonu zimowego i gotowa walczyć o jak najwyższe wyniki?
Tak.
To dobrze.
<laughs> Na koniec chcielibyśmy pana jeszcze poprosić, żeby pozdrowił wszystkich fanklubowiczów i zaprosił do wspólnego kibicowania.
Dobrze. Pozdrawiam wszystkich fanklubowiczów z Proszowic i nie tylko. Zapraszam Was do oglądania, do kibicowania i nawet do przyjazdu na niektóre zawody, gdzie tylko będziecie mogli.
Dziękujemy.